O. Podleć niżej.
Nie widzę.
Dół, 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 dół.
Skaczą do nas, skaczą, skaczą, skaczą.
Jeszcze, jeszcze. Dobra, jestem. Jest, na siódemce. Tam skaczę po dachu. Tam, tu. Tutaj. O.
Ta, jest, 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 no, widziałem też. Snajpi. Patrzył się w moją stronę. Ciebie nie widział Szymek?
Dobra. Dwóch jest. Tu jeszcze jest.
Jest na dachu.
Na sklepie? Czy na, ty, na tym największym dachu jest, tak? Najwyżej?
Zeskoczył, zeskoczył. Na ten mniejszy.
We dwóch nie dojechali. Trzech ich jest na dachu. Na dachach ogólnie. Pompkę może mieć teraz.
Dwóch załatwiłem.
To jeszcze jeden.
To został tam u ciebie.
Plus jeszcze jest na, teraz przyjechał tym.
Mhm. Jeszcze trzy.
Yy, jeepkiem.
No to boty. Czy nie?
Jest u mnie. Pod, w budynku. Pod tym. Pod spodem. <clears throat> Ja mam tego ducha. Z ziomka. Niech se wskakuje, ja czekam tylko. Drabina i ten. Musisz bimbal dać radę? Dasz radę?
Poczuł ci. Nice. Bimbal nie da rady.
Bye bye, boys.
Ej, ty grasz na klawiaturze, Razor?
Tak, klawiatura i myszka, co?
A, a jak ty ich oznaczasz?
Boty, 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 kurwa, boty, boty.
W sensie?
Ty dziabniesz mnie razem?
Tak, poczekaj. Yy, wezmę sobie tu płyty, tylko stąd. W sensie
A jak ty ich oznaczasz od oznaczenie oddziału teraz, jak zrobiłeś?
automatycznie.
Automatycznie?
No mam takie coś ustawione.
Aha.
A na padzie grasz, czy na, na tym?
Właśnie na klawiaturze. A nigdzie nie mogłem znaleźć, jak się to robi.
No ja ci mogę ten tam później podać swoje
Jeszcze, jeszcze gracze.
ustawienia graficzne i tak dalej, wszystko jeśli chodzi o to. No, bo ja ogólnie gram na najniższej jakości graficznych, żeby widzieć graczy.
No, możemy tak zrobić.
I no i te wszystkie perfekcyjne te to wiesz.
Aha.
W sumie poradnik sobie kiedyś oglądałem i sobie tak ustawiłem, tak zostało.
To ja na najwyższych śmigam akurat.
No właśnie nie, ja grałem kiedyś też na najwyższych, a potem gościu mi powiedział, że na najwyższych się gra, ale to jakbyś grał w C S a czy coś tam takiego. Ale, ale tutaj, że tutaj są jakieś krzaki czy coś, to najlepiej grać na właśnie na jak naj, najniższych, bo wtedy jak patrzysz przez lunetę czy coś, to ci od razu ich zaznacza.
Mhm, mhm. Mhm, mhm.
No to ci potem mogę podać wszystkie te ustawienia graficzne, nie ma problemu dla mnie to.
No można, można tak zrobić.
Druga sprawa, też mam... O kurwa. Ja gram na, yy, na myszce szesnaście D P I tysięcy.
Mhm. Hmm.
Że ja delikatnie ruszam myszką i wiesz, i... i
No tak, to mega czułe. To nie, ja nie lubię właśnie tak, aż tak bardzo.
bo jestem przyzwyczajony z tego, z gier takich MMORPG, wiesz.
Mhm.
W F P S-y dużo nie grałem przez długi czas, potem ten, zacząłem grać i, i mówię, już nie, nie potrafiłem się przestawić z tego.
<laughs>
Yy, mamy jeszcze na sobie Hunta.
Idą.
Oj, dom.
Szpital.
Ta. Podnoszę. I to jest dwóch typów. Jed-, trzeci może być na, na tym, na duchu.
Trzeci na stacji autem przyjechał.
To z-, tu, stąd mi zniknął jeden typek. Yy, plecak średni. Yy, B, ten. Ja se,
Są, są. Tu, tu jest jeden, drugi. No dwóch jest tutaj. Dziękuję.
ja se nie wziąłem self-reza. Ej, dupa. Może coś z tych ciapciaków mieli? Nie mieli.
Skoczył. Tam.
Możemy się tutaj, kurna, zbunkrować i poczekać na nich.
Widzę jednego.
Nie wychylać.
Jeden po płytach. Dwóch jest na tym budynku.
Jeden leży.
Nice.
Aj, prawie. Jeden przy stacji gdzieś tam był.
Jeden ma ducha, na pewno. To jest gwarant.
Oj.
Leci.
Leciał.
Leciał, leciał, leciał.
Jest snajper wcelowany, uwaga.
Nie wychylajcie. Tylko nie leżcie w jednym miejscu razem.
Nie podnośmy, nie podnośmy. Pilnuj, pilnuj, wchodzi. Wchodzi.
Drabina.
Dziabnij mnie, dziabnij mnie.
Patrzę drabinę.
Mamy dwie drabiny i tu. Nie ma co wychylać. Czekajcie. Ty masz pompę, to tym bardziej. Nie ma co wychylać.
Hmm.
Dziabnę się.
No tam patrz, Szymek. Ja go podniosę.
Patrzę, patrzę cały czas.
Aj. Jeden pod nami jest.
Mhm, słyszę, słyszę.
Bimbal, patrz ten, ja tu będę patrzył tą drugą drabinkę.
Granat.
Leci granat.
Dymny.
Dymny.
Mam, mam, u mnie, u mnie.
Wchodzi.
U mnie, u mnie. Zeskoczył.
U mnie też zaskoczył.
No, no, no. Only if use R G L.
Wchodzi. Nice.
Dobra, jednego sprzątałem, bo myślał, że sobie wejdzie po drabince. Ale jest cipą.
Dobra, nie ma snajpera nigdzie. A za sklepem jest tutaj.
Dobra, dobra. Ale ja mam widoczność na, na tego typa. Sam zabiłem.
Dobra, dobra.
Dobra, poszedł, yy, wszedł do budynku. Tu jest pod nami, w takim razie. Bimbal. Ja pier-
Jeden jest, jest naraz, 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 na strzała. Spadłem, no co bimbal.
Wchodzi.
Zbiegł na dół. Zabija boty, zeskoczył na dół.
Dobra, ale my mamy i oni mają.
Nice. Jest u mnie.
Wow.
Miałem tą broń.
Nie, nie, na dole jest.
Mhm.
U mnie jest dwóch. Jak wskoczysz tam na górę, to
Medyk, medyk leży.
Widzę, widzę.
ja wezmę.
Widzę go. Przykleił mi Semtexa. Jest u mnie. Na dole, na dole.
Lejtuj. Masz te, masz, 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 Szymek, Szymek, Szymek. Trzymaj. Uważaj. Wbijaj do góry, wbijaj do góry.
Dziękuję.
Wbijajcie do góry, jeden niech wbija do góry. Jeden niech wbija do góry.
Nie mogę, nie mogę.
Jeden kurna. Na low, na low, typowo low, typowo low. Już typowo low. Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, bimbal, na mnie, nie tam gdzie boty.
Gdzie jest?
Typowo low, on już nic nie ma. Nie ma nikogo na mnie. Pod spodem jest, przy siatkach biega. Boty, boty, nice. Ubity, nice.
Podnoś, podnoszę ci tu patrzę.
Dzięki. Amunicję mi zabrał.
Tam jest.
We don't kurna. Lose your fucking hands. So fucking hands and you lose. Your
A wszyscy?
Był tu ktoś, bo są drzwi pootwierane.
Widzę tam gościa. Jest tam gość. Nie zaznaczę go. W, w tym budynku obok.
A, widzę, biega.
O.
No. Widzę, widzę, biegają, biegają, biegają.
To siódemka.
O.
Można.
Eee, skrzynka leci w naszą stronę. I to jest hunt na... Dobra, boty jednak. Ale oni jadą w naszą stronę. Bo F dwa pisali, to oni od razu się odpalili.
Widzę, ale gość jedzie solo. Nie. Dwóch. Dwóch albo trzech.
Na ławce są.
Trzech. Trzech. Ja bym poleciał po kurna tego, po ciężkiego.
No tak, tak zaczął Szymon do nich strzelać?
No to teraz się ruszyć gdzie indziej. Obkrążyć dziś.
Na Xila gonią, na Xila gonią, nie?
Mhm.
U, u, dobra, R G L.
Tak wygląda. O, to nie. To ja Gergiel, to ja nawet nie.
R G L leży, R G L leży.
To jest jeden. Tu masz na, na, na ten, widzisz? Tu leży, tu leży. Tu.
Płyta.
Leży.
Dostał.
Yy,
Eee, elektryk. Nie, panowie, ja bym leciał.
wracamy na, na wysoki, nie?
Ja bym leciał, bo to jest głupi pomysł. Jedynie...
Patrzę, gdzie się elektryk zatrzymał.
I bym obkrążył i leciał po kurna tego.
Dawaj, Szymon.
Lecę.
Bo to nie ma sensu. Ja bym leciał po tego ostatniego Xfila, ale tak ich obkrążył w ciul. Bo to jednak jest helka, to i można ten elegancko zrobić.
Szymon, lecisz?
Ja lecę, lecę.
Yy, tu się elektryk zatrzymał.
Lecę, bo mi boty wybiły na górę.
Helka. Są, są, są. Bo boty leciały. Eee, panowie... Lecę po ciężką, bo ja mam paliwo.
Hmm.
Trzymajcie, trzy, trzymajcie wysoki.
Skrzynka leci na expo.
A, bimbal skoczył. Dobra, to już jest lipa.
To ja będę na górze.
Lecę po tego, po Exfila.
Czekaj, już ci mówię, czy coś widzę.
Nie widać nic.
Ja słyszę tylko ten kom.
Dobra, jeszcze jakbym ktoś mógł prosić, żeby zobaczył, czy ktoś jest na tym, na exfilu.
Ej, tu.
Teraz co jadę.
Mm, już czekaj, sprawdzam. Nie, nie widać nikogo.
Dobra. Bo druży- te, znaczy gracz polujący jest na tym, na sklepie, widzę.
W tym oknie, gdzie jest żółty marker, był ten gość.
Dobra, już jestem przy exfilu.
On chyba nie wie o tobie. Tam jest. Chybiłem. Za, za tym. Idzie na stację. Tu jest.
Skrzynka się exfiluje. Wysłali skrzynkę, ale gościu co poluje się nie exfilował.
Tam pewnie.
Na siódemce jest już.
Po płytach ma.
Gdzie jest?
Tutaj, tu, tu, żółty marker. Dobra, ładnie.
Szymek, uważaj, bo mogą ci wlecieć. Na siódemce jest drużyna. Znaczy no, ten ziomek co poluje.
Widzę go.
Ląduje na C P N-ie. Dobra, ja wylądowałem.
Jest na siódemce dalej. Jest na siódemce, uważaj.
On się zgarnąć?
O kurwa.
Nie, no leci do nas chyba, nie?
Na siódemce zawsze jest.
Jest na siódemce, no. Zniknął mi.
Leci do ciebie.
Widzę.
Siadaj.
Czekaj, spróbuję go cofnąć. Po płytach ma.
Dawaj. Lecimy w stronę tego wieży.
E, bo ta helka zaraz gibnie i będzie po helce.
No musisz, nie, nie wsiądę. O. Podleć niżej.
Nie widzę.
Dół, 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 dół.
Skaczą do nas, skaczą, skaczą, skaczą.
Jeszcze, jeszcze. Dobra, jestem.
Jest, na siódemce. Białe łowy, nie ma już.
No, to możemy się eksfilować.
I zakończyli z przytupem.
A jak?
Czterech.
Na dwóch.
Pięć.
Jedenastu. Ładnie.